Witam serdecznie, z tej strony uwaga, wojna! Tak, nie przesłyszeliście się. Swoją drogą kocham ten głupi tekst zarazy. Witam z tej strony znowu wasz kochany, narcystyczny i wiecznie naburmuszony zaraza. Szkoda, że w ostatnim czasie z niego zrezygnował. Chyba wreszcie zrozumiał, jak kretyńsko to brzmi. Dobra, chyba przydałoby się wytłumaczyć, co robię na blogu tego stulejarza. To w zasadzie całkiem zabawna historia i poczułem się w obowiązku powiadomić was, że nasz słodki grafoman nieprędko siądzie przed kompem. I nie, nie znalazł sobie lożki. Czekajcie tylko chwilę, muszę sprawdzić, na czym skończył pisanie. O, mam. Widzicie, byłem zbyt pochłonięty sprawdzaniem Adolfa Hitlera z powrotem do piekła. Oho, ho, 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 jak dramatycznie. No ale dobra, w sumie sytuacja rzeczywiście była nadzwyczajna. Przejebane uczucie, jak twój brat nagle zmienia się w antychrysta. Zdecydowanie nie polecam. Cholera, czym on jeszcze nie był? Udawał Jezusa, potem dostał od niego darmową operację plastyczną i stał się tym całym zwycięzcą. Wciąż każe nam siebie tak nazywać, ale cała trójka ma na to wyjebane. Dobra, zapewne interesuje was, co się stało po tym, jak odrżnąłem Lucyferowi łeb. Ale jestem zajebisty, nie? No to rozsiądźcie się wygodnie, bo postaram się wam to w miarę możliwości opowiedzieć. Miałem truje z Polaka w liceum, zanim zabiliśmy jego dwóch dyrektorów i musieliśmy spierdalać. Także sorry, że mój pisarski skill nie dorównuje zarazie. Ale będę się starał. Obiecuję. Oj, zamknijcie te mordy, już zaczynam. Okej. Więc podczas gdy ja i Głód bohatersko rozprawialiśmy się z tą diabelską spierdoliną, zaraza przeszedł całkowitą metamorfozę. Wyrosły mu takie fikuśne, postrzępione skrzydła, a skóra na całym ciele przemieniła się w kurewsko twarde łuski. Głowa mu się wydłużyła, trochę jak u konia. Ach, teraz mi się przypomniały nasze wierzchowce, które zostawiliśmy w czwartym wymiarze. Dodatkowo oczy mu się powiększyły do wielkości kurzych jaj i zmieniły kolor na kurewsko jasną zieleń. Dobrze, że byliśmy zbyt zajęci niechcianym boskim synem i ominęła nas sama przemiana. Nie chciałbym tego oglądać. Tak jak wspominał już wcześniej Zaraza, Adolf Hitler, który spokojnie zdychał sobie na podłodze obok śmierci, w jednej chwili stał się jego celem. Bo, tak w skrócie, zadaniem antychrysta jest sprowadzanie dusz do piekła, z dużym wyszczególnieniem tych, które od niego uciekły. Prawie taki Ghost Rider. XD. Ech, Głód zerka mi przez ramię i każe ograniczyć ilość XD do minimum, bo Zaraza korzysta od nich w swoich pisach bardzo sporadycznie. Dobra. Niech będzie.
Tak więc nasza gwiazda rzuciła się nagle na Hitlera, a jedyną osobą, która mogła go przed tym powstrzymać, był śmierć. Ale tego nie zrobił, bo jak się okazało, pierdolnięcie tulipanem po łbie nie było słabością istoty, w którą przetransformował się zaraza. Wręcz przeciwnie, uderzenie wkurwiło go jeszcze bardziej. I w tym momencie wszyscy zobaczyliśmy, że w parkiecie z czarną skorupą na ciele i końskim łbem dostał również nową kończynę. Zamachnął się tym swoim kolczastym ogonem i pierdolnął śmierć tak mocno, że ten poleciał parę metrów do tyłu i wylądował na fotelu DJ-a, który leżał obok z kulą w głowie. A już zaczynałem się zastanawiać, czemu muzyka ucichła. Na waszym miejscu też bym coś zrobił. I to szybko, powiedział Jezus, otwierając butelkę jakiejś japońskiej whisky. Wtedy zrozumiałem, że jestem sam. Śmierć od ciosu stracił przytomność i drzemał sobie na DJ-owskim fotelu z głową na ramieniu, a Głód i Michał leżeli wyczerpani na krawędzi dachu, niezdolni do jakiegokolwiek ruchu. Może sam byś coś zrobił! Wydarłem się na Mesjasza. Napraw kurwa zarazę! Tymczasem wspomniany delikwent powoli zbliżał się do niezdarnie czołgającego się po parkiecie zbrodniarza wojennego. Trudno powiedzieć, kto był bardziej przerażony. Ja czy sam Adolf. Ojciec mnie zabije, jeśli wam pomogę. Odparł Jezus i po krótkiej chwili dodał. Znowu. A mój brat zaraz zabije... Kogo? Jednego z największych grzeszników ludzkości? <laughs> Zaśmiał się Jezus, rozlewając zawartość pełnej szklanki na wszystkie strony. Dobrze mu to zrobi. Zresztą nie dacie rady go ukrywać na ziemi w nieskończoność. Wierz mi, jest mi naprawdę przykro, ale z decyzjami ojca nie ma dyskusji. Ta, wiem coś o tym. Odparłem, przypominając sobie okoliczności, w których opuściliśmy czwarty wymiar. Zaraza, antychryst, w międzyczasie złapał Hitlera i najwyraźniej zamierzał dokonać sprowadzenia go z powrotem do piekła w trybie natychmiastowym. Nie wiedząc co robić, rzuciłem się na ziemię i ze stosu demonich trucheł wygrzebałem rewolwer zarazy. Pierwszy raz trzymałem go w ręce i muszę powiedzieć, że śmierć naprawdę postarał się z tym prezentem. Nie sprawdzając, czy w magazynku są jakiekolwiek kule, wycelowałem poczwarze w udo, licząc na to, że może nie jest odporna na broń palną. Spoiler. Była. Plus jest taki, że mój przemieniony brat na chwilę stracił swoje zainteresowanie Hitlerem, który z przerażenia chyba zemdlał. Bosko. Jak to odkręcić? Wydarłem się do Jezusa, który właśnie kończył kolejną butelkę. Tym razem chyba jakiegoś kurewsko drogiego likieru. Nie potrafię ci pomóc, ale mogę skontaktować się z kimś, kto ma pewien przedmiot, który być może rozwiąże ten problem. Odparł.
No to na co czekasz? Wrzasnąłem, niezdarnie unikając ciosu antychrysta. Cała sytuacja strasznie mi przypominała wydarzenia z placu Świętego Piotra, które miały miejsce w te wakacje. Tylko że tym razem to nie ja byłem opętany, tylko zaraza, jeśli można było to w ogóle tak nazwać. Dobra, sekundę. O, mam. Halo, chciałbym zamówić portal do klubu Lux. 3 osoby, w tym antychryst. Co to znaczy, że za antychrysta bierzecie poczwórnie? Portal? Jezus, co ty odpierdalasz? Powiedziałem, zasłaniając się przed uderzeniem ogona kawałkiem rozbitego stołu. Zanim dostałem odpowiedź, na środku sali otworzył się gigantyczny, migoczący portal. Nie zastanawiając się zbytnio, ledwo żywy, rzuciłem się w jego stronę. Wszystko się rozmazało, a gdy otworzyłem oczy, byłem na Olimpie. Witamy. Powitała mnie Atena. Leżałem na środku czegoś, co wyglądało jak grecka świątynia z setkami kolumn. I tak w sumie to tym właśnie było to miejsce. Wpadliśmy tu kiedyś z wizytą do Hermesa. Zaraz chciał mu podziękować za uratowanie życia w Watykanie. Jako że znajdowałem się na szczycie góry, na niebie nade mną nie było widać żadnych chmur, a za rzędami otaczających mnie kamiennych słupów rozciągały się kolejne budynki, bliźniaczo podobne do tego, na którego dziedzińcu leżałem. Kurwa, od kiedy Jezus ma kontakty z greckimi bóstwami? Cóż, od zawsze się przyjaźniliśmy i w miarę potrzeby sobie pomagamy, wyjaśniła szybko Atena. A propos, gdzie jest ten przystojniak? Dokładnie w tym momencie obok nas pojawił się Zbawiciel. No siema. Przywitał się z boginią mądrości. Mamy problem. Zaraza zmaterializował się zaraz obok. Czy to jest? Wrzasnęła Atena na widok antychrysta. Wokół zaczynał się już zbierać gapiów ciekawych, co się odpierdala w ich królestwie spokoju i nudy. Zdawało mi się, że wśród nich widzę Herkulesa, ale zaraz ktoś zasłonił mi widok. Czy ciebie pojebało? Sprowadzasz mi do domu cholernego antychrysta? Czy ty jesteś... Spokojnie, skarbie, powiedział powoli Jezus, nie spuszczając zdezorientowanego zarazochrysta z oczu. Pamiętasz ten mały gadżecik, który kiedyś u ciebie zostawiłem? Masz... Wydukała Atena. Masz na myśli nóż? Owszem, potrzebuję go tu, szybko. Wskazał głową na monstrum za swoimi plecami, które najwyraźniej zamierzało odesłać wszystkich greckich bogów do chrześcijańskiego piekła. Jakieś 5 martwych bóstw później wróciła z błyszczącym ostrzem w dłoni i wręczyła je Jezusowi. Czemu to robisz? Spytała. Gdyby twój ojciec się dowiedział. Jebać konsekwencje, odparł hippies. Zresztą to mój przyjaciel. Nie zostawię go w takiej postaci. Czy przypadkiem to nie przez ciebie zamienił się w to gówno? Wtrąciłem się.
Nie, to Michał. Zadzwonił do ciebie. A ja zadzwoniłem do Jana, który poleciał z tym do Stwórcy. Czyli sam widzisz, to wszystko wina Michała. Byłem zbyt zmęczony, żeby się z nim kłócić. Z namaszczeniem podniósł dziwaczny świecący nóż do góry. Jak to ma niby pomóc zarazie? Spytałem, nie rozumiejąc, co się tu odpierdala. Nie odpowiedział, tylko z całej siły rzucił tym scyzorykiem w antychrysta, który właśnie zajadał się flakami jakiegoś pomniejszego bóstwa. Ostrze zanurzyło się w jego kolczastych plecach po samą rękojeść. Kurwa, przecież to go zabije, uśmiechnął się Jezus. Owszem, za każdym razem, gdy zginie od świętego noża, przybierze inną formę, jedną z czterech zarazy, zwycięzcy, antychrysta albo... Albo? Spytałem w zamyśleniu, patrząc na trzęsące się w drgawkach cielsko. Albo Mesjasza. Dodał niechętnie. Ale nie mów mu tego, proszę. Nie potrzebuję konkurencji. Kurwa! To nie fair! Czemu on ma najlepsze moce z naszej czwórki? Spytałem z pretensją. Jezus spojrzał mi w oczy i wszystko wskazywało na to, że powie coś super mądrego i głębokiego. Widzisz. Chuj wie. Chwilę później ocknąłem się na parkiecie klubu Lux. Obok mnie leżał nieprzytomny zaraza w swojej starej, pierwotnej formie śmiertelnego stulejarza. Wstyd mi to przyznać, ale prawie poryczałem się ze szczęścia. Obok leżało podarowane nam przez Atenę ostrze, o którym miałem zamiar powiedzieć mu, jak tylko się ocknie. Wiedziałem, że pierwsze co zrobi, to zacznie się nim dźgać do momentu, aż nie przybierze formy zwycięzcy. Tymczasem śmierć już się obudził i ziewając spojrzał na mnie, trzymającego na wpół żywego zarazę. Chyba chciał coś powiedzieć, ale głowa opadła mu ciężko na DJ-ową konsolę i po chwili w całym klubie jednym słyszalnym dźwiękiem było urwane w trakcie naszej batalii z demonami Hail Lucyfera Hail the Apocalypse. Szkoda, że nie było nikogo, kto mógłby wychwycić tę ironię. Co to za apokalipsa bez jeźdźców? Wyszeptałem pod nosem i pełen podziwu nad zajebistością własnych słów dołączyłem do swoich zgonujących przyjaciół.